Hej, witajcie na kanale czajna kropka p l. Zapraszam Was do recenzji odkurzacza bezprzewodowego Jimmy J V osiemdziesiąt pięć Pro. Jimmy to marka producenta King Clean Electric, należy do ekosystemu Xiaomi i specjalizuje się w tworzeniu nowoczesnych i inteligentnych produktów domowych. Charakteryzuje się równie dobrą jakością w stosunku do ceny co Xiaomi. Model J V osiemdziesiąt pięć Pro stanowi najmocniejszy dotychczas odkurzacz bezprzewodowy marki Jimmy. Napędzany jest przez cyfrowy silnik bezszczotkowy pięćset watów, który osiąga moc ssącą dwieście A W. A W jest to jednostka siły ssącej, którą często posługują się producenci odkurzaczy. Podciśnienie wynosi natomiast dwadzieścia pięć tysięcy paskala. Dla porównania mój drugi odkurzacz Dreame X R ma moc sto czterdzieści A W i podciśnienie dwadzieścia dwa tysiące paskala. Czas pracy na jednym ładowaniu wynosi około siedemdziesiąt minut w trybie eko i jest to czas liczony bez elektroszczotek. Dużą zaletą odkurzaczy akumulatorowych Jimmy jest wymienna bateria. Ciekawym rozwiązaniem jest wbudowany wyświetlacz L E D, który informuje o poziomie naładowania baterii i wybranym trybie czyszczenia. Całość dopełnia imponująca ilość akcesoriów wykorzystywanych do odkurzania w różnych konfiguracjach. Odkurzacz został zamówiony w sklepie geekbuying kropka p l praktycznie w tym samym czasie co recenzowany ostatnio grzejnik SmartMe. Pojawiła się fajna promocja i tak oto J V osiemdziesiąt pięć Pro stał się moim pierwszym odkurzaczem pionowym tej marki. Poza tym chciałbym porównać go z moim drugim odkurzaczem, a mianowicie Dreame X R. I tutaj zapraszam do recenzji tekstowej, w której znajdziecie odpowiedź na to, który z tych dwóch modeli zostanie ze mną na dłużej. Jimmy J V osiemdziesiąt pięć Pro czy Dreame X R. Znajdziecie tam dodatkowo kody rabatowe i kupony do sklepów, w których można kupić właśnie te oba odkurzacze. Aktualnie w sklepie geekbuying kropka p l odkurzacz kosztuje tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć złotych z kodem rabatowym, który obniża cenę o pięćdziesiąt złotych. Link do zakupu oraz kod znajdziecie w opisie pod filmikiem. Dostawa jest z europejskiego magazynu, w moim przypadku były to Niemcy. Czas dostawy wynosi około dwóch do trzech dni kurierem D H L bez dodatkowych kosztów celnych. Jeśli chodzi o geekbuying kropka p l, z moich obserwacji wynika, że mają bardzo konkurencyjne ceny w stosunku do innych sklepów i można dogadać się z nimi w języku polskim. Dużym plusem jest to, że produkty wysyłane są z europejskich magazynów, zazwyczaj jest to Polska lub Niemcy i co najważniejsze mają dwuletnią gwarancję. Z tego co udało mi się znaleźć na stronie, to posiadają własne centrum serwisowe w Europie I w związku z tym nie ma konieczności wysyłania sprzętu do Chin. Przychodzi w dużym kartonowym pudełku i tutaj pierwsze wrażenie było naprawdę mega pozytywne, ponieważ został dobrze zapakowany, dobrze zabezpieczony, a każda część odkurzacza została zapakowana osobno i tutaj całość daje wrażenie naprawdę dużo droższego urządzenia. Wewnątrz znajdziesz imponującą ilość akcesoriów, między innymi instrukcja obsługi w kilku językach, ale niestety bez języka polskiego. Rura aluminiowa z możliwością zginania się w pół o dziewięćdziesiąt stopni. Płaska końcówka dwa w jednym, na środku znajduje się przesuwny element z włosiem, który w razie potrzeby zabezpieczy sprzątane powierzchnie przed porysowaniem. Szeroka końcówka dwa w jednym, która podobnie ma przesuwany element. Mała elektroszczotka do usuwania roztoczy z wbudowanym silnikiem o mocy pięciu watów. Łącznik z możliwością zginania się w pół. Końcówka z miękkim włosiem, duża elektroszczotka z miękkim wałkiem z mikrofibry do twardych podłóg z wbudowanym silnikiem o mocy trzydzieści watów. Można zamienić na szczotkę do dywanów. Szczotkę zobaczycie za chwilę. Ładowarka sieciowa z europejskimi standardami. Szczotka do dywanów, o której wspominałem wcześniej. Odpinana bateria. Uchwyt do zamontowania na ścianie, który jednocześnie jest stacją do ładowania, elastyczna i giętka rura, która znajdzie zastosowanie na przykład w trudno dostępnych miejscach, chociażby podczas sprzątania samochodu, główny odkurzacz z pojemnikiem na kurz i wymiennym filtrem HEPA. Zestaw końcówek, które znajdziesz razem z odkurzaczem Jimmy J V osiemdziesiąt pięć Pro, pozwala na dostosowanie się do każdych powierzchni, nadają się zarówno do twardych podłóg, dywanów czy tapicerki. Za ich pomocą można go łatwo przekształcić z odkurzacza domowego w odkurzacz podręczny, który jest lżejszy i bardziej mobilny. Montaż oraz demontaż końcówek jest bardzo łatwy i nie powinien sprawiać problemu nawet dla osób starszych. Wszystko łączy się pewnie, gładko, bez użycia siły i w taki sam sposób się rozłącza. Ciekawym tutaj i rzadko spotykanym rozwiązaniem w odkurzaczach jest zginana rura oraz łącznik, które pozwalają na odkurzanie pod łóżkiem czy na przykład pod stolikiem bez konieczności schylania się. Konstrukcja odkurzacza oraz końcówek wykonana jest z metalu i tworzywa sztucznego. Główna jednostka waży około półtora kilograma i różni się trochę od innych konkurencyjnych modeli z ekosystemu Xiaomi, na przykład od Dreame V jedenaście czy od Roborock H sześć. Włącznik i przycisk zmiany biegu umieszczono w jednym miejscu na górnej części rączki. Warto zaznaczyć, że nie ma potrzeby trzymania włącznika w trakcie odkurzania, jak na przykład w przypadku Dreame X R. Tuż nad przyciskami znajduje się wyświetlacz L E D, na którym widać tryb czyszczenia i pozostały poziom naładowania akumulatora. Odwrotnie niż zwykle umieszczony jest również pojemnik na kurz o pojemności zero przecinek sześć litra, wewnątrz którego znajduje się technologia podwójnego cyklonu. I tutaj system filtracji jest jeszcze wydajniejszy niż w poprzednich modelach Jimmy, ponieważ potrafi zatrzymać prawie do stu procent cząstek o wielkości od trzech dziesiątych mikrona w górę. System cyklonowy oraz filtr HEPA znajdujący się z drugiej strony można umyć pod bieżącą wodą. Przed ponownym włożeniem należy upewnić się, że wszystko jest w stu procentach suche. Aby usunąć brud, wystarczy otworzyć klapkę za pomocą dźwigni znajdującej się na dole. Jest to spore ułatwienie względem poprzednich modeli marki Jimmy, w których pojemnik umieszczany był pionowo. Bateria ma możliwość łatwego odpięcia od głównej jednostki i tutaj czas pracy wynosi odpowiednio siedemdziesiąt minut na pierwszym poziomie bez podłączonej elektroszczotki. Na drugim biegu jest to trzydzieści minut, natomiast na trzecim piętnaście minut. Z użyciem elektroszczotek czas w trybie eko wynosi około pięćdziesiąt pięć minut. Rozwiązanie z odpinaną baterią ma tutaj jedną wadę. Nie można jej naładować osobno. To znaczy jedyną opcją jest ładowanie jej za pomocą odkurzacza podpiętego do uchwytu, który zazwyczaj montowany jest na ścianie. Dlatego warto pamiętać, aby montować go w pobliżu jakiegoś dostępnego gniazdka. I bateria od zera do stu procent ładuje się około czterech godzin. Zapasowa bateria do tego modelu odkurzacza w sklepie geekbuying kropka p l kosztuje około trzysta pięćdziesiąt złotych. Lekka konstrukcja sprawia, że odkurzanie jest bardzo przyjemne, wręcz komfortowe, szczególnie dzięki dobremu wyważeniu całego urządzenia. System montażu rur oraz końcówek działa na zasadzie zatrzasku. Daje to gwarancję, że podczas sprzątania nic się tutaj nie odłączy i nie wysunie. Odkurzacza używam głównie jako uzupełnienie robota Roborock S pięć. Do podłogi wybieram zazwyczaj pierwszy lub drugi bieg. W przypadku czyszczenia tapicerki lub materacy używam drugi bieg, to znaczy turbo, a czasami trzeci, max. Jeśli na powierzchni znajduje się dużo więcej na przykład sierści od kota. Mieszkanie o powierzchni pięćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych bez dogłębnego sprzątania jestem w stanie posprzątać kilka razy na jednym ładowaniu. Jeśli chodzi o konserwację szczotek, to nie ma najmniejszego problemu, aby je wyciągnąć i wyczyścić. Wałki od elektroszczotek wyciąga się poprzez przekręcenie plastikowego zabezpieczenia lub zwolnienie blokady znajdującej się na spodzie elektroszczotki. I tutaj to wygląda podobnie jak w przypadku Dreame X R. Jeśli chodzi o plusy, to do plusów zaliczyłbym na pewno jakość wykonania, siła ssąca dwieście A W z podciśnieniem do dwudziestu pięciu tysięcy paskala, I tutaj taki przeciętny odkurzacz bezprzewodowy ma około stu piętnastu A W. Kolejnym plusem jest imponująca ilość akcesoriów oraz wygoda użytkowania. Natomiast do minusów zaliczyłbym brak podświetlenia L E D na elektroszczotkach, ładowanie baterii za pomocą odkurzacza podpiętego do uchwytu. Po uruchomieniu włącza się zawsze tryb turbo. Wolałbym jednak, żeby był to tryb eco. I to by było tyle, jeśli chodzi o plusy i minusy. Przejdźmy teraz do ostatniego punktu, czyli do podsumowania. Ogólnie rzecz biorąc, nowy Jimmy J V osiemdziesiąt pięć Pro jest obecnie jednym z najlepszych modeli na rynku, zarówno pod względem specyfikacji, wydajności, mocy, ssania, jak i dołączonego osprzętu. Biorąc pod uwagę ilość akcesoriów oraz koszt, który jest prawie o połowę mniejszy w porównaniu do Dysona V jedenaście, oczywiste jest to, że polecę go każdemu, kto szuka praktycznego odkurzacza pionowego z ciekawym designem w rozsądnej cenie. Zapraszam Was na stronę czajna kropka p l do recenzji odkurzacza Jimmy J V osiemdziesiąt pięć Pro, w której to będziecie mogli przeczytać troszkę więcej, a mianowicie w podsumowaniu znajdziecie porównanie go do mojego drugiego odkurzacza, czyli Dreame X R. Na stronie znajdziecie także wiele innych ciekawych recenzji, a także kupony i kody rabatowe do chińskich sklepów. Zapraszam także do zostawiania łapek w górę, komentowania i subskrybowania kanału. Dziękuję i pozdrawiam.